Cześć, z tej strony Marcin. Nagrywam to wideo, bo właśnie nagrałem nowy kurs. Przez ostatnie 2 miesiące właściwie nie stworzyłem żadnego nowego kontentu tutaj na YouTube, a powód tego jest taki, że pracowałem nad nowym kursem, a poza tym oczywiście zajmowałem się pracą retuszu na co dzień i teraz ten nowy kurs, nad którym pracowałem, został właśnie opublikowany. I najpierw opowiem, o czym on jest i na jakich warunkach można go dostać, w jakiej cenie. Ten nowy kurs skupia się na retuszu zdjęć studyjnych. Jest to retusz całego ciała, włączając w to twarz, nogi, tułów, ręce. Są to zdjęcia w stroju kąpielowym. W tym kursie jest ponad 30 lekcji wideo. Udostępniam 3 wysokiej jakości zdjęcia do praktyki. Oczywiście jak zawsze udostępniam akcje, ale bardzo możliwe, że te akcje już masz. Poza tym w tym kursie udostępniam specjalne lekcje takie treningowe, czyli lekcje, które pozwolą zrozumieć, w jaki sposób działają dane narzędzia retuszu, takie jak pędzel korygujący, czy właśnie stempel, jakie są różnice, jak z nimi pracować, w jakiej sytuacji. I kolejnymi takimi lekcjami treningowymi są lekcje skupiające się nad retuszem Dodge i Burn. Przygotowałem takie pliki Photoshopa, w których będziesz w stanie trenować właśnie pracę z retuszem Dodge i Burn i przygotować się do pracy jako retuszer, czy jeśli jesteś fotografem, by przygotować się do tego, by te zdjęcia retuszować profesjonalnie. Więc jeśli chodzi o dostępność, ten kurs jest w tej chwili na Udemy, niedługo na mojej własnej platformie i udostępniam go w cenie około 60 zł. Stworzę właśnie za chwilę kupon i ten kupon jest w opisie. Dlatego dla każdego, kto jest zainteresowany, by nauczyć się dobrze retuszować zdjęcia studyjne w dobrej cenie, link jest w opisie, a również w ciągu kolejnych kilku dni udostępnię kilka lekcji, może 3-4 lekcje, które są właśnie z tego kursu. To będą jakieś podstawowe lekcje. Oczywiście nie mogę udostępnić tutaj zaawansowanych lekcji, więc jakieś podstawowe lekcje tego kursu udostępnię również tutaj na YouTubie. Także zapraszam do kursu i mam nadzieję, może w przyszłym miesiącu będę w stanie tworzyć taki content prosto na YouTube, porozmawiać o tym, jak wygląda może praca retuszera, dać jakieś wskazówki odnośnie Photoshopa i zająć się samą również pracą w Photoshopie, czyli jak edytować szybko zdjęcia w programie Photoshop. A teraz raz jeszcze zapraszam do kursu i do usłyszenia niebawem.